Ty, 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 dym. Da, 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 dym. Da, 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 dum. Da, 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 dum. Da, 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 dum. A pa, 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 pam. Pa, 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 pam. Pa, pa, a teraz streama nie włączyłem, ale debil ze mnie. Kurde, nie mam śmieci na biurku dzisiaj. Może dojść sprzątania biurka za niedługo. No, przydałoby się. Bo takie nieczyste biurko to też nie jest fajne. Festiwal kapitalizmu. Najnormalniejszy festiwal. RoboQuest. Steam z pokazywania tego. Czekaj. To muszę wam włączyć i przechwytywanie ekranu, bo przechwytywanie gry nie działa. Zostało nam bardzo niewiele w Cry of Fearze do zrobienia. Ile mam godzin? 20 godzin, nieźle. Odpalamy. Kurde, ale głośna była ta gra. Plan na dzisiaj jest taki. Chwilę pograć sobie w Cry of Fear'a, a dokładnie już zrobić te dwa zakończenia. Tu. Do tylu doliczył Gaben. I jak zrobimy to, to wtedy nie wiem, w Isaaca, może pogramy co chwilę, ale to zależy, czy będzie mi się chciało. Jakby jestem dzisiaj po nagraniu dwóch filmów chyba. Dwóch czy trzech, czekaj. Nie, no chyba dwóch. Ale to nie jest usprawiedliwienie, bo to by było, jakbym nagrywał trzy filmy. No, nagrałem tylko dwa filmy. Z czego dwie nowe serie. Z czego jedna tak nawet szybko się zakończy, a druga to tak nie wiem. Nie, dopóki mi się nie znudzi, albo dopóki tam nie osiągnę czegoś. Skończyłem na tym save'ie, dobra. Tam nie pamiętam, gdzie dokładnie skończyłem grę. Pym, pym. Tylko poczekaj, coś na chwilę jeszcze sprawdzę. Kurde, śmieszne jest to, że jak robię alt taba, to mi gra się na chwilę ten freezuje. No i w sumie to. <coughs> Czekaj, coś na chwilę tylko zrobię.